Cześć, dzisiaj mam taką y, owocową zagadkę dla Was. Czyli tak, zaraz Wam ją napiszę na tablicy, a Wy napiszcie w komentarzu wynik tych, i na przykład ile miało jabłko, ile miał banan. Dobra. Napiszmy na tej lepiej. Dobra. A więc tak. W tym czymś, y, to jest banan, to są dwa jabłka. Trochę mi koślawo wyszło, ale to co? I y, musicie tu pod spodem mi powiedzieć, ile mają jabłka, ile ma banan. I musi równać się wynik dwadzieścia jeden. Piszcie mi w komentarzu. To napiszę poprawnie, ile ma jabłka, ile mają jabłka, y, ile ma banan. Ten, temu polubiam dwa filmy i subskrybuję jego kanał. Pa!